Gdy spojrzycie na ten samochód, nie będziecie mieli wątpliwości, że został przeniesiony do Europy z rynku amerykańskiego. O czym mowa? Oczywiście o dużym suwie. Toyocie Highlander.
Żeby dobrze zobrazować jego wielkość, wspomnę, że Highlander jest dłuższy około dwanaście centymetrów od uchodzącego do tej pory za ogromny modelu Land Cruiser. Ma czterysta dziewięćdziesiąt sześć i sześć dziesiątych centymetra długości, sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry szerokości i sto siedemdziesiąt pięć i pół centymetra wysokości. Rozstaw osi wynosi aż dwieście osiemdziesiąt pięć centymetrów. Auto jest wyposażone w napęd na obie osie.
Jeśli chodzi o stylizację, to przyznam, że dla mnie jest nieco nudnawa, choć proporcje są dobre, brakuje mi nieco więcej wyrazistości, ale nie to jest tutaj najważniejsze. Tu liczą się walory praktyczne. Spójrzcie na to.
Gdy będziemy korzystać ze wszystkich siedmiu miejsc, do dyspozycji pozostanie nam trzysta trzydzieści dwa litry przestrzeni bagażowej. Po złożeniu trzeciego rzędu siedzeń na bagaże zostaje sześćset pięćdziesiąt osiem litrów przestrzeni, licząc do wysokości rolety. Zaś po złożeniu obu tylnych rzędów powstaje przestrzeń bagażowa o płaskiej podłodze i pojemności tysiąc dziewięćset dziewięć litrów do linii dachu.
Przyznam, że osoby dorosłe siedzące w trzecim rzędzie będą narzekały na ciasnotę i trochę niewygodną pozycję. Zdecydowanie na dłuższą podróż lepiej zarezerwować miejsce w drugim lub pierwszym rzędzie.
Miejsca jest tutaj pod dostatkiem i nikt nie powinien narzekać na brak komfortu, zwłaszcza że siedzenia środkowego rzędu mają możliwość regulacji kąta pochylenia oparć.
Przeniosłem się za kierownicę i zobaczcie, cieszy mnie to, że producent pozostawił wygodne przyciski i pokrętła do obsługi zestawu audio i klimatyzacji. Nie muszę mówić do samochodu, żeby na przykład zmienić stację radiową.
Poza tym w oczy rzucają się wyświetlacze. Ten na tablicy wskaźników ma przekątną siedem cali. Z kolei ten na górze środkowej konsoli, który obsługuje system multimedialny Toyota Touch dwa, w podstawowej wersji ma przekątną osiem cali. W prezentowanej bogatszej aż dwanaście i trzy dziesiąte cala. Standardowo auto obsługuje interfejsy Apple CarPlay i Android Auto.
Poza tym jest jeszcze czytelny head-up display wyświetlany tam z przodu przede mną na szybie i dodatkowy wyświetlacz kamery tylnej tutaj w lusterku, który się przydaje, gdy załadujemy auto po dach.
Do napędu Toyoty Highlander posłużył napęd hybrydowy, który osiąga moc maksymalną dwieście czterdzieści osiem koni mechanicznych i składa się z jednostki benzynowej o pojemności dwóch i pół litra i dwóch elektrycznych silników generatorów. Co więcej, przy tylnej osi zastosowano dodatkowy silnik elektryczny, który jest elementem napędu A W D I. Według danych producenta auto przyspiesza od zera do stu kilometrów na godzinę w osiem i trzy dziesiąte sekundy, a prędkość maksymalna to sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę.
Producent chwali się, że Highlander może ciągnąć przyczepę o masie do dwóch ton. Sam też nie jest najlżejszy, ale jeździ się nim przyjemnie. Przynajmniej do czasu, aż nie muszę znaleźć dla niego miejsca do zaparkowania.
Całe szczęście parkingowe manewry ułatwiają kamery i rozmaite czujniki. Kierowca ma też do dyspozycji przełącznik trybów jazdy.
Mogę wybierać między trybami Eco, Normal, Sport i Trail. Wszystkie cztery są też dostępne w oddzielnie wybieralnym trybie elektrycznym.
Tylko na prądzie może jechać z prędkością do stu dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Auto bardzo żwawo nabiera prędkości od dolnych zakresów obrotów, jak na swoją masę jest wręcz zaskakująco dynamiczne.
Jak niejednokrotnie wspomniałem, zastosowana tu przekładnia E C V T nie jest moim ulubionym rozwiązaniem, ale między innymi dzięki dobremu wyciszeniu kabiny ten jednostajny dźwięk silnika podczas przyspieszania nie jest zanadto irytujący.
Zawieszenie Highlandera pracuje w amerykańskim stylu, czyli miękko reaguje na nierówności, a auto nie zachęca do dynamicznej jazdy, zwłaszcza na krętych odcinkach. Najlepiej czuje się na długich prostych.
To, co jest chyba najbardziej zaskakujące w tym dużym samochodzie, to oszczędność napędu. W cyklu mieszanym, w warunkach prawie zimowych, auto zużywało około siedem i osiem dziesiątych litra benzyny na sto kilometrów. To między innymi zasługa tego, że chętnie przełącza się w tryb elektryczny.
Podstawowa odmiana Highlandera od momentu debiutu rynkowego w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku podrożała o około dziesięć tysięcy złotych i dziś kosztuje dwieście czterdzieści dwa tysiące osiemset złotych. Według informacji producenta w leasingu Kinto One przy założeniu dziesięcioprocentowej wpłaty własnej i okresie wynajmu na czterdzieści osiem miesięcy można użytkować ten model za dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt osiem złotych netto miesięcznie.